W Słowie Bożym czytamy: wchodźcie przez ciasną bramę, albowiem szeroka jest brama i przestronna droga, która wiedzie na zatracenie, a wielu jest takich, który przez nią wchodzi. A ciasna jest brama i wąska droga, która prowadzi do żywota, i niewielu jest tych, którzy ją znajdują. Słuchajcie, Słowo Boże jest dla nas mapą, dla naszego życia. Ona nas ma prowadzić tą drogą, która jest właściwa, która prowadzi do Jezusa Chrystusa. Jak chcemy jechać samochodem i kierujemy się nawigacją, mapą, aby dojechać do celu, tak w naszym życiu naszą mapą przede wszystkim ma być Biblia, która nas doprowadzi do Jezusa Chrystusa, który jest tylko życiem, drogą i prawdą, który nas może zbawić. Ale my musimy wybrać, jaką drogą chcemy jechać. Czy chcemy jechać drogą dobrodziejstw tego świata, żyć w alkoholu, w innych zniewoleniach, czy też chcemy wybrać tą drogę wąską, gdzie nie będziemy z tych rzeczy korzystać, gdzie będziemy podążać za Jezusem Chrystusem. Nie jest może ona łatwa, bo jak w słowie czytamy, że ona jest wąska, czyli na pewno nie jest łatwo się na niej utrzymać, ale jeżeli będziemy każdego dnia wołać do Boga, modlić się, studiować Słowo Boże, mieć wspólnotę z innymi chrześcijanami, na pewno z tej drogi nie zboczymy, na pewno nie zejdziemy na bok, a jak zejdziemy, to zaraz wrócimy na właściwy tor. Ale musimy zdecydować się, jaką drogą chcemy iść. Czy chcemy mieć życie wieczne, czy w ogóle wierzymy w to, że po tym życiu tutaj doczesnym jest życie wieczne, czy też nie. Musimy sobie zadać takie pytanie. I najważniejsze, czy wierzymy, że Jezus Chrystus wykupił mnie ze wszelkiego zniewolenia, z wszelkiego grzechu, czy też nie? W co ja wierzę? Każdy z nas musi sobie zadać pytanie. Ale Słowo Boże nam o tym mówi, że Jezus 2000 lat temu umarł śmiercią męczeńską na krzyżu za każdego z nas, by wykupić nas z każdego grzechu, w który popadliśmy. I teraz tylko, czy my zrobimy ten krok do przodu? Jeżeli w twoim sercu rodzi się pragnienie zbliżenia, poznania Boga, to musisz wiedzieć, że to pochodzi od Niego, to nie pochodzi od ciebie. Bóg teraz tylko czeka, żebyś ty zrobił krok do przodu, żebyś ty podjął decyzję. Bo Bóg dał każdemu wolną wolę. On nikogo Nie zniewolił, On nikim nie steruje. Chce, by człowiek sam wybrał, żeby sam go wybrał, bez żadnego przymusu. Musisz zdecydować, czy chcesz być w Królestwie Bożym i być z Nim w wieczności, czy też nie. Czy chcesz iść na zatracenie? Każdego teraz na tym miejscu, kto mnie słyszy, w imieniu Jezusa Chrystusa błogosławię, by twoje serce się otworzyło, by twoje serce otworzyło się na głos Jezusa, byś mógł Go poznać, byś mógł się do Niego zbliżyć.